Weź, on se będzie tu wylatywawywał, nie?
Zaraz wysadzisz. Tak. Ło, już leci.
Szybko, leci!
Wysiadaj i celuj do niego.
Rakietnica, rakietnica.
Dawaj. Ło!
Poszło!
Trzy naraz dostał.
On sam się rozbił.
Ty, on się rozbił o tą
Ale on sam się rozbił.
Człowieku.
górę? Znaczy o tą.
Tak.
No, ej, bez żartów.
No serio.
Kurczybyk. Ale i tak dostał z trzech rakiet, nie?
Zostań, dobra, zajebiste. To było zajebiste, to było zajebiste.
Bilet do Elysium, a nie do Krakowa.
Bilet do Elysium.
Nie do Krakowa, do Elysium.
Do Elysium.
Poproszę bilet, jaki? Normalny? Nie, do Elysium.
Wow.
<laughs>
No ona tam wyciąga
Paweł.
Chodźcie ze mną.
takie ćpanie mocne, nie? I wow.
Chodźcie ze mną.
Jolo, pyk.
<laughs>
Paweł.
To był jak skok przez płot.
Jak skoczyłem, widziałeś?
Hehe.
Był jak skok przez płot, tylko z drugiej strony nie było podłogi.
Pięknie na twarz.
Dokładnie.
Zaznacz mi cysternę, ten Roger.
Ty, w ogóle masz, yy, człowieku, koła z Atomic, nie? Atomiczne koła.
Atomiczne koła ma?
No.
Może z atomówek to są koła?
Może.
Kiedyś były atomówki, a teraz są koła.
Go, go, atomówka.
Wow.
Człowieku, ale ten obiekt się porusza.
No właśnie, dlatego ja zaznaczyłem miejsce, w którym mu przetnę drogę.
No dokładnie.
Ehe, bo on jedzie autostradą. Ehe,
Fuck.
A, bo ty próbowałeś cały czas, człowieku, tego, ten tego.
Ochorocho. Tamtego.
Ja pierdzielę, no.
No fa- fajnie, Paweł, fajnie, pa- jedziesz prosto w cel.
No bo dawno już miałeś zaznaczyć,
Prosto w cel.
O, czy on wjechał do rzeki, czy mi się tylko wydaje?
dawno już miałeś zaznaczyć.
Może.
Nie, nie, nie.
Mo, mo, do morza wjechał?
Może lubi pływać. Jak to mówi każdy podstawowy Janusz? Rybka lubi pływać, tak?
Podstawowy Janusz.
<laughs> Podstawowy Janusz.
Tak, seryjny Janusz.
Następ, następne wyzwanie na mem, człowieku. Podstawowy mem. P, ty Janusz.
Ło, jak mi wpierdzielił się w budę.
To Janusz?
No ten Janusz z tirami wjechał w auto w ogóle. Ja mu zajeżdżam drogę, a ten, wiesz, po gazie, nie?
Kurde, świnia, nie człowiek. To mi zajeżdżasz drogę, mówi.
Ło, zobaczysz moc tego tira, nie? Mówi.
No mówię, nazwaj go Rexo i to jest Tir Rex.
Win.
<laughs> Haha.
Eee.
Żart.
Eee.
Nie rozumiem.
To był żart, tak.
Dobra, eskortujcie mnie, chłopaki.
Paweł, Boże. On cię eskortuje, ja też. Takie rzeczy.
Ło, nawet policja mnie nie goni. Ale jestem w tym dobry.
Może uznać, że jesteś za słaby, żeby cię, wiesz.
Nie, nie. Właśnie na odwrót oni uznali. Mówią, ten, on jest taki dobry, że on...
Paweł, ale...
O, nie gonią mnie.
Paweł, Paweł, stój, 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 uważaj, staj na chwilę, staj na chwilę. Człowieku, koła ci się kręciły, czaisz banie?
Ło,
Ja pierdzielę.
Jaki łeb, co za...
niesamowite. On jedzie, a mu się koła kręcą, nie?
Człowieku, kręcą ci się koła, w ogóle ja zaznaczyłem tego, plagę przez przypadek i dlatego mi go nie zaznaczało.
Świetnie.
Dobrze, dobrze, że wybrałem dobry kierunek.
Czekajcie, bo ja uciekam przed policją.
Ja wychodzę, słuchaj.
Gdzie wychodzisz?
No przed siebie idę. Odstaw cysternę do zakładu.
Policja już jedzie.
A, bo ty masz cysternę, takie rzeczy.
No tak, i uciekam przed policją. Bo jednak stwierdzi, że mnie będą gonić.
Ja ich zeszczelę.
Mówią, a, poganiał se.
Powiedział, że yy, fuck me.
Nie, nie, nie strzelaj do nich, bo będą nas jeszcze bardziej gonić.
A dobra, nie przestańcie mnie gonić, jestem niewinny.
Nie, nie.
Innocent.
Uciekajcie przed nimi po prostu, tak jak ja.
In Roger jestem.
Jestem Rogerem.
Znaczy Roger wysiadł właściwie, także wiesz, w sumie to...
Ja pierdzielę, wyjechali mi tutaj. Uwaga, cofam.
Możecie do mnie nie strzelać?
Uwaga.
Gdzie ci wyjechali?
No tam, kurde, przed tobą jest radiowóz, nie widzisz, wjechałem w nich.
Złapali cię już?
Ciebie. Jeszcze nie, zatrzymaj ich.
Ale czy ciebie złapali?
Nie, nie, ja ich zatrzymuję.
No właśnie dlatego pytam.
No. Jeszcze nie, dobra, już uciekłem im.
Ja uciekam w las.
Jest jazz, uciekłem policajom.
Chase me, chase me. Ho, ho. Uciekam do lasu, you never catch me alive.
Paweł, chase'uj go. Wijasz. Dobra, jadę tirem.
Fuck you, poli policaj.
Wiecie, co się robi z tirem i z naczepą? Taki trik kiedyś widziałem na jednym filmie na YouTubach.
Do.
Tak?
Tak? Na YouTube? Nie znam.
No, na YouTubach widziałem.
No. Na RedTube?
Ten ta... Na YouTube.
Na YouTube. <laughs> Z tirówkami?
Ja, Paweł.
Na RedTubach mówisz?
Ja.
O kurczę.
Na YouTube.
Te sławne, te, to są te sławne tiki, triki z tirówkami, tak?
To ja nie wiem, co tam za...
Tak, tak, właśnie o tym mówiłem przed chwilą. Wszystko się zgadza z tym, czego ty nie mówisz.
Dobra.
<laughs>
Eee, o. Roger Cole Wilson.
Let's go.
Connie Wilson.
Go, go, go.
Connie West.
Connie West.
Dojedziecie tam już w końcu?
Roger Connie West.
Dojeżdżasz?
A, tak, już dojechałem go.
Ej, chłopaki, to nie szkodzi, jak strzelam do policji.
Dobry.
Oni mówią, nie, spoko.
Nie, to nikomu nie szkodzi, bo ja już uciekłem.
No, no i wygrałem. No i a
Jest.
Dobra, no i wygraliśmy, widzisz, jak dobrze?
co, a co?
Nawet jak się starasz, to wygrywasz. <laughs>
Widzisz, nawet jak się staram.
dziewięć i pół koła. Dziękuję.
dziewięć i pół.
Dziękuję za
dziewięć i pół.
Jej.
uznanie. Naprawdę, chłopaki, przeze mnie byście tego nie zrobili.
pięć i pół dostałeś?
dziewięć i pół.
No to usłyszałem pięć i pół. Ale what the fuck?
O, tu mi uszy. Enter poproszę.
Sam se się umyj. Sam się umyj! Jest mi taki jaki
Pan.
Czekajcie, weźmy ekstradycję.
jestem.
Mm, ekstradycja.
To będzie bardzo trudne, ale weźmy to.
Ekstradycja?
O, dawajcie, jedziemy z tym.
To jest trudne.
Że ekstra edycja?
O, to jest na sześć osób, człowieku, a my to zrobimy w trzech.
Ja... Ty?
Tak.
Do trzech to ja mam za darmo.
A, albo przegramy.
Teraz,
To...
Do trzech to ja mam za darmo, słuchaj.
czekajcie, jak to było? Jedna osoba musi wjechać do środka, a druga osoba musi się przyczaić z drugiej
Tak.
A druga nie.
strony, żeby zniszczyć samolot.
Ja będę samolotowo.
Tak, jak będzie uciekał samolot.
Ja będę, ja będę, ja będę, ja będę, ja będę, ja będę.
A macie rakietnicę? Kupcie
Ja mam nawet, mam,
Tak, ja mam.
sobie naboje.
mam, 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 mam.
Mam.
Też sobie kupię, poczekajcie.
Też se kupiłem.
Im nas więcej będzie miało, te, to tym lepiej w ogóle.
No, im więcej naboi, tym e, dalej przez płot.
E, ciastka są bardziej chrupiące.
No.
Tak jest. Dobra, jedziemy z tym.
Tak, tak.
Słuchajcie.
Na dzień, na dzień bardziej dżem.
E, no, tak.
Plaga, wiesz gdzie się ustawić, żeby tam
Bardziej,
Jest dżem.
zestrzelić, czy nie?
bardziej dżem niż Reny Jusis. No.
No, Reny Jusis to
Tak.
Dobra.
ja nie... Nie usis Reny Jusis. No.
Nie Usis, Usisus.
Dobra, ja jadę, wiem jak wskoczyć. To co? Kto
Ja też wiem, jak skoczyć.
Może, może to nowe auto.
będzie strzelał?
Dobra, to ja mogę strzelać, tylko muszę tam podjechać.
Dobrze. My zrobimy to, co trzeba, a ty zrób to, co musisz.
Zancudo.
Ale tędy się da wjechać w ogóle? Nie trzeba skakać? Otwarte jest?
Będzie skakał?
Nie.
Nie jest otwarte.
Musisz skoczyć. Ale wiesz, jak skoczyć tam?
A tędy tutaj.
No musisz przez górkę wskoczyć, ale jak wskoczysz, to, za, to już będzie koniec.
Wiem.
To już ja już muszę być na miejscu.
Aha, o to ci chodzi.
No to sztos.
No to jak to chcesz zrobić? Przecież ty musisz wskoczyć pierwszy też.
No to najpierw... Nie. Jedna osoba wskakuje.
Ja nie poniemaję, chłopaki.
No jak wskoczę jako jedna, jak ty musisz być na miejscu, to jak ty wskoczysz pierwszy, to on i tak zacznie strzelać.
Gdzie ty jedziesz?
Stary, Paweł, co ty gadasz w ogóle?
Na górkę.
Jak on ma wskoczyć jako jedna osoba, jak jest nas dwóch?
Jo.
Co?
Ja tego nie rozumiem, Paweł.
Gdzie ty jedziesz w ogóle?
No jak to gdzie jadę?
Pod siebie.
No...
Przecież na, na wjazd do tej. Z drugiej strony się wskakuje od autostrady.
Do zjazdu.
Tutaj też można było wskoczyć.
Chciałeś, że... Wiem, no ale stąd zanim ja tam dojadę, trochę czasu minie, nie? A tam wjedziemy od razu na pas startowy.
Ale...
I rozwalisz ten samolot.
No, takie rzeczy. Wow!
Wiesz, o co chodzi?
Flagę!
No nie, no bo tu
Tam...
Czujesz, jak szybko wskoczyć?
na miejscu byłeś, tam mogłeś skoczyć właśnie.
Ale nie rozumiesz.
Przy tym, przy bramie.
Będzie latał samolot po pasie startowym. W bramie nie ma pasu startowego.
No. No ale ty wskakujesz za bramę, a ja, a ja w tym momencie rozwalam samolot.
Co trzeba z tym samolotem zrobić, chłopaki? Trzeba go zestrzelić?
No, to nie, nie, już. Już przemilczmy ten temat, bo ja widzę, że się nie dogadamy.
Ale czujesz, no wskakujesz, a ja rozwalam samolot.
To nie ma sensu.
Tylko że...
Ale Paweł, ale
Przestań drążyć.
No.
wskoczymy z drugiej strony na pas startowy razem, wtedy będziesz miał więcej czasu na rozwalenie samolotu. Wiesz, o co chodzi?
E, no teoretycznie.
Tak, żebyś się nie minął z nim, bo my wskoczylibyśmy pierwsi, zanim ty byś objechał, to by minęło dużo czasu.
Chłopaki, czy... Tylko ja nie wiem, co się dzieje?
Czekaj, muszę znaleźć w ogóle drogę jakąś.
No,
Tak, ale mam dziwne
<laughs>
ja już jestem.
wrażenie, że jesteśmy trochę z daleka.
Nie, no jesteśmy właśnie tutaj, gdzie się wskakuje.
Tak?
O, o, o!
Paweł, jedziesz?
Czekaj, bo się przewróciłem.
Będziemy skakiwać teraz?
Bo tutaj jak wskoczymy, to będziemy na pasie startowym, no nie? Tam będzie startował taki samolot i jego trzeba rozwalić.
A, takie rzeczy.
Jakbyśmy skoczyli z drugiej strony, to Paweł by nie zdążył tu dojechać, bo my już byśmy byli dawno na miejscu.
Okej. No dobra. Okej, rozumiem teraz. Znaczy nie, rozumiem, ale się przekonam.
No, a tak wskoczymy z tego samego punktu, on się na spokojnie ustawi, a my sobie dojedziemy.
Dobra.
Tylko teraz nie pamiętam, z której strony jedzie, ale dobra.
Taki jest plan. No, jedziesz, Paweł?
Czekaj, zastanawiam się, czekaj, aha.
Z autostrady wskoczysz, ziomek.
Przestań się zastanawiać.
Tutaj na górce chyba będę, wiesz, najprościej.
Ale to nie lepiej wjechać na pas startowy i stamtąd go rozwalić?
Czemu? No bardzo szybko startuję.
No czemu? Bo jeszcze nie wystartuje. Dobra, jadę, kurde.
Mówisz?
Dobra, jak się nie uda, to wina Pawła.
Dupki, człowieku, żeś powalał. Dryń, dyń, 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 dyń.
Dobra, ja wysiadam w takim razie. Czemu on wysiada tędy?
Ja już jadę.
Kiemu winien Paweł?
Dobra.
Dobra, call. Wysiadaj i ten, koczuj, a jeszcze nie.
Wow! Wysiadam! No, żeś mi powiedział.
Nie, jeszcze nie mówiłem.
Super.
Roger, wsiadaj z powrotem.
Co za...
To wsiadam. Mam informatora załatwić, bo on kogoś
No
Tak, on jest w samolocie i
informuje.
tak, tak.
trzeba wysadzić ten samolot.
Dobra, ja wysadzam. Weź, on se będzie tu wylatywał, nie?
Zaraz wysadzisz. Tak. Ło, już leci.
Szybko! Leci!
Wysiadaj i celuj do niego.
Rakietnica, rakietnica.
Dawaj.
Ło!
<laughs>
Poszło!
Trzy naraz dostał.
On sam się rozbił.
Ty, on się rozbił o tą
Ale on sam się rozbił.
Człowieku!
górę? Znaczy o tą.
Tak.
No, ej, bez żartów.
No serio.
Kurczybyk. Ale i tak dostał z trzech rakiet, nie?
E, musimy teraz do Madrazu się udać, tylko słuchajcie, latają jeszcze hydry.
Nie ma problemu.
Prokuratora stanowego mamy teraz. No przestańcie strzelać, stanowe.
Stanowego, ja, ja. Rozwal ich, ja wezmę hydra.
Stanowy też może być.
Może być. Są tu hydry zaparkowane podczas misji? O, o, hydra, patrz.
Hydrant, o, tu jest jakiś hydrant.
Bierz ją? Bierz ją. Bierz Roger.
A ja nie umiem latać. Dobra, wezmę.
Nauczysz się.
Okej.
Przejdziesz szybki kurs.
Dobra.
Jak się kursuje?
Jak nie dolecisz, to zginiesz.
Dzięki!
Powodzenia, Roger.
Ahoj, przygodo!
<laughs>
Batman
Strzelam!
Takie rzeczy.
jedzie.
Ile tu jest ludzi. Ja ich zajmę tutaj.
Jak się startuje? Chłopaki!
Mogłem ci nie dawać tego, tego hydra.
No i poszło.
<laughs>
Co, zabił się?
Wbiłem się! Nie, zbiłem się! Jak się leci do góry? Jak się leci do góry? No nie!
Roger!
Przemsań!
No nie wiem!
Roger, przemsań!
Super, fajny hydrant, nie podoba mi się.
Ja pierdzielę, co ten Roger?
Co to Roger robi?
Mówiłem, mówię, bo żebyś mi podał jakiś instruktaż
Ja walczę z wojskiem tutaj.
Destruktaż.
Mogłem wziąć tą hydrę, ona była w takim idealnym punkcie.
samoobsługowy. Była idealny punkcie, tylko żebyś mi zapomniał powiedzieć, jak nie mam prawa jazdy, żyję.
O kurde. Roger, żyjesz? Roger, odbieram cię. Jesteś na terenie wojska jeszcze, nie?
No, tak się składa, że jestem.
A wiecie, że informator ucieka cały czas?
No to stój tam. To ci ucieka?
Informator nam ucieka.
To goń go, ty jesteś od gonienia.
Prokurator stanowy. No właśnie jadę za nim.
Wsiadaj, Roger.
Uwaga, nie!
Uważaj! Jezu, Roger!
Co wy robicie tam?
Wybiegł mi pod koła, no.
Jestem! Ja pod koła, ty żeś mi przejechał, mówię, no pod koła mi wybiegł totalnie.
Boże, on ma sam samochód sportowy chyba jakiś.
Właśnie. Ja zaraz wezmę hydrę i to jego sportowe auto, to wiesz, co zrobię z nim.
Ja wezmę hydrę, tylko powiedz mi, jak się nią
Nie, nie wiem. A czemu jest w ogóle taka
Nie, ty już nie wiesz,
lata.
mgła straszna?
to by już się wyczerpały te wachlarze możliwości hydrowych.
To znów hydry.
Tych kolesi trzeba tu rozpierdzielić, wiesz? Inaczej nie wystartuje wcale.
Dobra. Hydry, trzy, człowieku dwie!
No wiem, tylko trzeba ich, tych kolesi tam rozwalić. Bo jak wysiądziemy z auta, to będzie po nas.
No to ja ich rozwalam.
Bierzesz ich na siebie?
Wysiadłem z auta. No człowieku, tylko trochę
A!
To bierz ich na siebie.
jestem mało, żwa mało żwawy jestem, wiesz?
Coś wypadło.
Dobra.
Człowieku, snajperełę.
To ja lecę, nie? Pomogę Pawłowi.
O, petencję.
Paweł, trzymaj się, ja już lecę.
Chłopa chłopaki, nie widzę przeciwników i to jest nieprzyjemne.
Siadaj tam, kurde. Roger, osłaniaj mnie.
Jedź, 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 jedź.
Szukam. Eee, raz. Nie trafiłem.
Osłaniasz mnie?
Totalnie.
Dobra, lecę. Pomóż dostarczyć walizkę. To już dorwałeś informatora.
Tak, wziąłem mu walizkę i próbuję spinkalać.
Czemu nie mówisz? Bym Rogera nie zostawiał, tylko byśmy uciekli.
Dobra, biorę
Te...
Staram się.
drugi, drugi hydrant, biorę.
Trzy gwiazdki mnie gonią w ogóle.
Spoko mnie cztery, nie martw się.
Trzy gwiazdki? Gwiazdki nie mogą cię gonić, tylko policja, Paweł, bez sensu.
Dobra, Roger, żyjesz jeszcze?
Biorę hydrę.
A odwal się?
Pomóc ci?
Biorę hydrę. Jak się lata do góry, tylko mi powiedzcie.
No tym, numpadem. Numpadami latasz.
Co?
Numero uno?
Tak, numeryczną klawiaturą.
No i nie żyje, super.
F.
Zginąłeś?
No.
Ja się po niego wracam, a ten zginął, wziął się i umarł.
Wróć! Jest, żyję z powrotem, jestem nieśmiertelny.
Ale to nie wezmę cię do hydry.
Jasny Bogu. Dobra, to mnie nie wiesz. No po co mi hydra, człowieku, ja sobie sam wezmę.
<laughs> Nie bierz mnie.
Okej.
Weź mnie, weź mnie, uratowałem się, ja żyję.
To ja ci pomogę, tam Paweł niech se leci i tak zanim ja tam dojadę, to on już dąży.
Nie bierz mnie, nie bierz mnie.
Raz.
A ja ci pomogę, patrz.
Człowieku, oni są kuloodporni, nie?
Patrz, zobaczymy, czy są rakietoodporni.
Oh.
Bam, bam, na razie. Stawcie Rogera w spokoju.
Może to auto już...
Roger, trzymaj się.
Da!
Fuck!
Rambo po kolana w kupie.
Kas, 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 kas.
Bam.
Rambo jak murzynek Bambo. W kaloszach.
Roger, trzymaj się. Przeżyjemy to zadanie.
Ja się trzymamy się ramy, to się nie obkupkamy. Tak to powiedział kiedyś.
Nie no, czekajcie, tędy nie przejadę, muszę uciec tędy chyba.
Taki gościu.
Jest, udało się, uciekam.
Udało się?
No muszę się schować teraz, słuchajcie chłopaki.
Ja tu Rogeruję Rogera. Znaczy coveruję.
Dobrze.
Jeden. Rogeruję.
Rogeruj go.
To jeden.
Dobra.
Ja już jadę dostarczyć walizkę.
I tu gdzieś jest jakiś y, frajerino. A ty żyjesz jeszcze?
To do Madrazo jadę.
Nie.
Wszyscy
Jesteś bardzo martwym
Może
żyją, stary.
trupem.
uda mi się, może uda mi się do, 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 dorzucić tą walizeczkę.
No to słuchaj, znowu snajperełę.
Uda ci się, Paweł. Wierzę w ciebie.
I snajperujemy. Nie strzelajcie do plagi!
Ło, człowiek.
E, headshot!
Ej, Roger za tobą.
W ogóle cały czas jeden leci, nie? Jeszcze, jeszcze jedna hydra.
Przede mną też. No i zgon.
Gdzie jedna hydra leci?
Znowu umarł?
No Jezu, takie moje przeznaczenie, chłopaki.
Wow.
Ja odciągam sytuację, a wy podciąga... Co ja pierdzielę?
Obciągam
Ej,
Ech.
sytuację.
Paweł, ciebie goni hydra?
Nie, nie. Ale la, la...
Co mówisz, że jeszcze jedna hydra?
No bo widzę, że na mapie lata hydra.
No bo była.
To bo ja jestem hydrą.
Cały czas lata.
Ja jestem hydrą.
Ja latam hydrą.
Ale masz jedną głowę bez sensu.
Ja jestem człowiekiem.
No ja latam hydrą.
Pomóż dostarczyć walizkę do domu Madrazo.
Lecę do niego, bo jeszcze sobie nie poradzi, co wtedy?
Tylko właśnie widzę, jak lecisz. Jak chcesz normalnie, tak lecisz.
Tak lecę właśnie jak chcę.
Zobaczmy, co tam ciekawego w Weasel T V. Podejrzany został... Aha, no dobra, Plaga Ety, czyli to jest nasz podejrzany.
Standard?
E, z Just for YouTube, to też już znamy. Znowu Plaga, znowu zrobiłeś coś złego i cię policja ściga.
Tak.
Masaże pleców pomagają zaruchać. W miejscowych kręgach twierdzi, że tak.
Co?
<laughs>
Ej. Ej.
Serio?
Protestujący zadźgany w... Fu, protestujący zadźgany w... No nie! Przychodźcie tak szybko, ja nie umiem czytać.
Nie przechodźcie tak szybko.
Słowa przelatują tak szybko, nie
Oj, oj.
Ale wiem, co przeczytam jeszcze raz.
umie tu. Dobra, skaczę ze spadochronem, Paweł. Będę cię osłaniał. O kurde, nie ma spadochronu. Poważnie? Nie no, muszę mieć. No jak? Lecę, Paweł.
Protestujący zadźgany w trakcie protestu po zestrzeleniu protestującego...
Paweł, poczekaj.
No fuck. Ale masz ten gejowy spadochron w ogóle, what the fuck?
Masz gejowy spadochron.
Prawy, tęczowy.
Nie, tęczowy gejowy.
Jezu, głodnemu chleb na myśli. To jest tęcza, nie
Ej, ja nie
Gej!
gej.
lubię chleba akurat,
O,
Gej!
dobrze?
bo tęcza.
Ja nie lubię chleba.
Dobra, ej, już. Starczy, wygraliśmy to.
No, starczy takie. No nie znowu.
Jesteśmy najlepsi. No.
Dobra, siemano.
Dzięki, trzymajcie się.
Ach, trzymajcie się, papa.
Cześć.